To jest takie, a właśnie, że się zmieszczę. Kolejna sytuacja z udziałem motocyklisty. Leszku, niby na niewielkiej prędkości, niby wszystko pod kontrolą, ale to jest właśnie takie, no, niby.
To jest takie balansowanie na granicy, ja bym powiedział, nie?
O.
Yy, bo mm, wiesz, jakbyśmy zaczęli to analizować yy, w myśl naszej ustawy, to przy zachowaniu y, odległości bezpiecznych od omijanego y, pojazdu jest ten manewr przez motocyklistę, y, można powiedzieć, y, może nie w tym miejscu, tak, no bo tu mamy jeszcze, bo tu mamy prze, prze, przejście, przejście dla pieszych, tak, ale przede wszystkim y, ja zawsze, ja zawsze y, jako instruktor, y,
Mhm. No właśnie, bo to jest jeszcze miejsce, prawda? Bo ty jesteś instruktorem na kategorię A, prawda?
tak, jestem, jestem, tak, jestem instruktorem na kategorię A. Zawsze uświadamiam y, swoich kursantów y, o tym, aby również y, nie wykorzystywali tego, że są na mniejszych, węższych pojazdach i mogą gdzieś się przecisnąć szybciej.
No właśnie, bo to jest taki obrazek, który już wszyscy znamy jako codzienność. Trochę do niego przywykliśmy, prawda? Że jeżeli mamy sygnalizację świetlną, czerwone światło, dwa albo trzy pasy w ruchu, ruchu w jedną stronę, no to motocykliści balansują, manewrują, przeciskają się. Czy to jest właściwe? Jak ty to traktujesz?
Wie, wiesz, Szymon, to, to nie jest prawidłowe i na pewno gdzieś niebezpieczny manewr w wykonaniu takiego kierującego motocyklem. Dlaczego? Dlatego, że tą świadomość motocyklista musi mieć, że go nic nie chroni, on nie ma karoserii i nawet najmniejszy upadek może spowodować, że on będzie kaleką do końca życia.
Mhm.
I on musi mieć to przede wszystkim gdzieś z tyłu głowy. Więc aby wsiąść na motor, naprawdę trzeba do tego dojrzeć, według mnie.